Hello, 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 witajcie moje kochane byczki. Witajcie byczki Słońce, Ascendent, Księżyc, Wenus na czytaniu na kolejny tydzień. Czytanie na maj już macie, zostawiam Wam je w komentarzu, w opisie, przepraszam, więc zaglądnijcie, a my idziemy do tego tygodnia. Najpierw zrobimy sobie energię ogólną, potem szczególną, a na końcu będzie miłość. Więc tak to będzie wyglądało. Dobra, energie główne na ten tydzień dla byczyc. Pierwsza, może jakiś mężczyzna z trygonu ziemi waszego, byk, panna, koziorożec, będzie istotny, ruszy w waszą stronę, będzie ważny, czy romantycznie, czy zawodowo, czy przyjaźń. To jest też zapowiedź świetnej energii, jeżeli chodzi o pracę, zarabianie pieniędzy i finanse. Więc bardzo ładnie. Energia druga. Uważajcie na to, żeby nie wracać do przeszłości, nie rozpamiętywać, nie stać jedną nogą w tej przeszłości, bo możecie się zawiesić. A jak się zawiesicie, to zawsze kawa będzie zimna, więc. I energia trzecia to moje kochane, no proszę Was, no co wy. Zobaczcie, mamy kartę niepotrzebnych lęków, niepotrzebnego stresu, niepotrzebnego niepokoju, nakręcania się. Dziewczyny, to jest taka karta, która mówi, wiesz co, ty weź normalnie zjedz coś, <laughs> bo myślisz o czymś i jesteś przerażona czymś, a w ogóle nie ma do tego podstaw. Więc tutaj nie bójcie się, no po prostu nie nakręcajcie się jakoś negatywnie, nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, idziemy sobie w szczegóły tego tygodnia, co tam się wydarzy. Ja oczywiście zapraszam Was na audycję od niedzieli do czwartku, około godziny 19. I tam możecie zamawiać pytania do kart. No i po cudowne karty, bo te karty, z których korzystam dzisiaj, są mojego autorstwa. Zostawiam Wam link do sklepu w opisie. Losołapek. I co z losołapka? Zobaczmy szczegóły. No pięknie. Bezpieczeństwo, ochrona. Nawet jeżeli pojawią się, dziewczyny, jakieś drobne niepowodzenia, to one będą nieistotne, cokolwiek by się w tym tygodniu nie działo. Jest tutaj ta tarcza mamy wszechświat, więc super.
Może być dla Was ważny starszy mężczyzna. Może ten mężczyzna z trygonu ziemi, zanim idzie w Waszą stronę stabilność i równowaga. Mamy dwie karty, które mówią właśnie o takiej równowadze, stabilności i ochronie. Może to jest właśnie odpowiedź na te Wasze lęki niepotrzebne, więc się proszę nie martwić. Macie wokół siebie jakąś fałszywą, nieuczciwą albo złośliwą osobę, której może do tej pory nie rozpoznałyście, albo wiecie, o kogo chodzi, natomiast nie było takiej możliwości, żeby złapać tę osobę na gorącym uczynku. Jeżeli tak, to tutaj ona, prawda o niej może tak, wyjdzie na jaw. Też jakieś tajemnice zostaną ujawnione Wam. Mogą one dotyczyć różnych spraw, ale także samego życia. Na przykład jeżeli zadajecie sobie jakieś ważne pytania dotyczące życia, to tutaj te tajemnice ujawnione. Słuchajcie, czas zmienić otoczenie. I ta zmiana otoczenia to może być wyjazd, to może być przeprowadzka, zmiana pracy albo zmiana ludzi, z którymi utrzymujecie kontakt. Dlaczego? Bo ktoś w pracy jest fałszywym krokodylem. Udaje przyjaźń, a tak naprawdę nie ma dobrych zamiarów. Co mamy dalej? Część z Was szuka nowej pracy, albo jest otwarta na nowy związek, albo w ogóle myśli o zmianie kariery lub domu. To są bardzo dobre plany. Natomiast akurat jeżeli chodzi o ten tydzień, mogą się pojawić jakieś niepokoje albo irytacja związana z tymi tematami. Zauważajcie znaki, moje drogie. To już czas, a właściwie koniec lenistwa i zwlekania. Jeżeli będziecie miały taki moment, że właśnie z czymś będziecie chciały zwlekać, wszechświat, mama was poprowadzi w dobrym kierunku. No i pięknie, stawicie czoła lękom i temu, co was ogranicza, więc mamy odpowiedź na dziewiątkę mieczy, być może na piątkę kielichów, która jest kartą przeszłości. Być może przeszłość was ogranicza. Ogólnie wyjdziecie z klatki, więc super. Też bardzo fajne wizyty wasze u kogoś, czyjeś u was. No dobrze, więc ogólnie energię mamy zrobioną, to teraz idziemy do miłości. Trzy wiadomości dotyczące miłości. Dziewczyny, może być tak, że jedna będzie dla was, że trzy będą dla was, że żadna nie będzie dla was. Wtedy szukacie w swoim ascendencie, tam gdzie macie Wenuskę.
Dobra. O, coś wypadło. Coś wypadło, dziewczyna. A co to wypadło? Niech płynie. Niech płynie, moje kochane. Słuchajcie, jeżeli jesteście schwytane w pułapkę swoich myśli, uczuć, jeżeli jesteście schwytane w pułapkę czekania na wiadomość od kogoś, jakiegoś SMS-a czy czegoś takiego, opuśćcie ramiona i niech sobie to po prostu płynie. Odetchnijcie głęboko, przestańcie się tym zajmować. Wtedy może właśnie ktoś wam odpisze. Uważajcie na to, żeby nie wpaść w jakąś pułapkę komunikacyjną, to znaczy, że wy kogoś źle zrozumiecie albo ktoś was źle zrozumie. Druga wiadomość. Słuchajcie, i w jakiejś relacje są w izolacji w tej chwili, ktoś się od was izoluje, wy się od kogoś izolujecie. Może jest tak też, że no jest jakiś taki moment, gdzie wydaje się, że coś się nie dzieje tak jak trzeba. Natomiast nie bójcie się. Tutaj mamy energię wzrostu, mamy energię spokoju. Być może są tutaj takie dziewczyny, które ponieważ muszą pewne rzeczy przemyśleć, jeżeli są singielkami nawet, potrzebują tej chwili dla siebie, więc na spokojnie, nie martwcie się. Jeżeli ktoś poprosi o chwilę przerwy, to też raczej na spokojnie. Na spokojnie to potraktować, bo ja tutaj nie widzę zakończenia. No i słuchajcie, mamy coś dla singielek. Mamy energię pożądania, pasji, chemii między wami jakimś. Natomiast najprawdopodobniej to będzie coś na krótko, no ale jednak będzie. Jeżeli chcecie, żeby dobre rzeczy z tego czytania się spełniły, zostawcie gwiazdeczkę w komentarzu. Jeszcze raz przypominam o czytaniu na maj, o audycjach o 19:00, niedziela, czwartek i zapraszam do sklepu po gwiezdne karty. Wszystkiego pięknego na ten tydzień, moje kochane, wszystkiego gwiezdnego i do następnego czytania. Pa!